Dzień dobry, witam Państwa w ten piękny lipcowy poranek na kolejnej konferencji prasowej. Dwa tematy, o których chciałem powiedzieć dzisiaj. Kilka dni temu, w sobotę, miał miejsce Kongres Prawa i Sprawiedliwości. Było to wydarzenie, które potwierdziło pozycję pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Trudno by było inaczej. Pan prezes otrzymał dziewięćdziesiąt dziewięć procent głosów w głosowaniu tajnym. Państwa, jeżeli ktoś wygrywa wybory prezydenckie i to w sytuacji, gdy wszyscy mówią, że zwycięstwo jest niemożliwe, gdy jako pierwszy lider partyjny doprowadza do sytuacji, że jego formacja polityczna rządzi samodzielnie w parlamencie, no to oczywiście poparcie było bardzo duże. Ale to nie tylko wybór prezesa był przedmiotem naszych, naszego spotkania, naszego kongresu. Przyjęliśmy także uchwały. Myślę, że ta najważniejsza dotycząca Brexitu. Prawo i Sprawiedliwość jednoznacznie opowiada się za tym, abyśmy pozostali w Unii Europejskiej, natomiast chcemy Unię Europejską reformować. Chcemy, aby wzmocnić w pewnych obszarach Unię, chociażby w sprawach polityki zewnętrznej, tej zagranicznej poza Unią Europejską, jak również wzmocnić ją w Unię Europejską w kwestiach wspólnej obronności. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie dotyczące wewnętrznej sytuacji w krajach, chcemy, aby to jednak zostało zatrzymane i cofnięte. Uważamy, że każde państwo powinno być suwerenne, co także pokazało Brexit. Brytyjczycy nie chcieli, nie zgadzali się na politykę Unii Europejskiej dotyczącą imigrantów i stąd też ta decyzja między innymi o tym, że do Brexitu dochodzi, to nie jest dobra decyzja dla Polski, ale mamy nadzieję, że będzie to, szukając jakiegoś pozytywu w tej całej sytuacji, że będzie to taki powód, dla którego Unia zacznie się reformować, że odstąpimy od polityki imigracyjnej zaproponowanej przez Brukselę i Berlin. Widać, że Europejczycy mówią nie i musimy zatrzymać, bo my jako Polacy jesteśmy za Unią Europejską. Uważamy, że osiemdziesiąt procent Polaków potwierdza chęć taką, abyśmy nadal byli w Unii Europejskiej. Prawo i Sprawiedliwość, tak jak mówiłem, również chce, aby Polska była w Unii Europejskiej. To jest to straszenie, które funduje opozycja, jest oczywiście bezpodstawne. Zresztą to opozycja Nowoczesna, Platforma, ich przyjaciele, liberałowie i e, tak zwana E P P, e, czyli frakcja Platformy i P S L-u w Unii Europejskiej w Brukseli doprowadziły do tego w dużej mierze, że doszło do Brexitu, bardzo złe negocjacje z Wielką Brytanią, która straci niewątpliwie na, na tym, że wyjdzie. Mam nadzieję, że ten proces nie będzie radykalny i gwałtowny, ale także straci na tym Unia Europejska. Druga sprawa, taka już bardziej lokalna. Równolegle z naszym kongresem odbywała się, odbywało się spotkanie Platformy Obywatelskiej. Oczywiście nie są to już czasy sprzed, z ostatniej dekady, gdy, takie, gdy byliśmy zawodnikami z tej samej ligi. Dziś Platforma walczy o to, aby utrzymać dwucyfrowe poparcie i, i gonić inne formacje opozycyjne. Natomiast tam zaproponowano ciekawe rozwiązanie reformy administracyjnej, które polegałoby na tym, że po pierwsze likwidowalibyśmy stanowiska marszałków i pojawiałby się wybierany wojewoda, wybierany w województwie i to miałoby, jak rozumiem, wzmocnić Platformę Obywatelską w, w regionie. Ale rzecz jeszcze ciekawsza dla nas, jako dla mieszkańców Piły i powiatu pilskiego, to zaproponowanie, aby wprowadzić wybór starosty bezpośredni, ale żeby zlikwidować około siedemdziesięciu powiatów. Dziś mamy nieco ponad sześćdziesiąt powiatów, e, powiatów, miast na prawach powiatu. Platforma chce połączyć e, powiaty grodzkie z powiatami ziemskimi, a ta liczba siedemdziesiąt wskazuje na to, że kilka dodatkowych, chociażby Piła oraz na przykład Sieradz czy Ciechanów, o czym była mowa, również by miały być e, brane pod uwagę, a zatem Platforma Obywatelska de facto proponuje, aby Piła i powiat pilski były znów jednością, znaczy znów, no, znów proponuję, bo na szczęście nie udało się tego wprowadzić, i żeby rządził nami starosta, który będzie wywodził się z tego głównego miasta, aby radni byli miejscy, ewentualnie pojawili się tam jacyś przedstawiciele gmin. Natomiast no, Platforma Obywatelska widać wyraźnie chce zdominować, mając jeszcze jakieś względne poparcie w większych miastach, chciałaby zdominować samorząd. My oczywiście się temu sprzeciwiamy i myślę, że taka sytuacja mieć miejsca nie będzie. Natomiast sygnalizuję, że te postulaty, mimo przegranych wyborów, mimo że nie znalazły one uznania, to to chociażby o czym mówił pan prezydent Głowski i jego ekipa, czyli łączenie powiatu Piły z powiatem i najlepiej już teraz idą krok dalej, przejęcie władzy nad całym już powiatem przez, jak rozumiem, docelowo pana prezydenta Głowskiego. No, jest dosyć osobliwym zjawiskiem, ale cóż, myślę, że takie rozwiązanie nie zostanie wprowadzone, a nawet gdyby było, no to jednak w demokratycznych wyborach mieszkańcy jasno powiedzą, co na temat tego typu rozwiązań sądzą i zmiany na poziomie samorządowym również by się w takiej sytuacji pojawiły. To są te główne rzeczy, o których chciałem Państwu powiedzieć. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, chyba że są jakieś jeszcze pytania.
Piła będzie miała nowego posła. Krótki komentarz.
Tak, jak wiadomo, od kilku dni pan poseł Maks Kraczkowski, który reprezentował nasz okręg w, przez ostatnią dekadę, został powołany na stanowisko wiceprezesa Banku P K O B P. Pan poseł przez te wszystkie lata był w prezydium Komisji Gospodarki, był przewodniczącym, wiceprzewodniczącym tej komisji. Myślę, że to jest dobra kandydatura na, na wiceprezesa. Tam jest prezes i kilku wiceprezesów, więc na pewno te kompetencje i zadania, którymi będzie zajmował się pan, pan poseł, będą e, tak do, dobrane, aby w jak największym stopniu był przydatny w, w banku. Pan poseł ma doświadczenie prawnicze, tak jak mówiłem, parlamentarne w tworzeniu prawa dotyczącego finansów, gospodarki, więc jestem pewny, że doskonale sobie poradzi, co niewątpliwie jest także pewną stratą dla parlamentu, no bo tak wartościowa osoba, doświadczona, kompetentna odejdzie z Sejmu, ale mam nadzieję, że nowy poseł, pan Grzegorz Piechowiak, który startował z list Prawa i Sprawiedliwości, ale jest politykiem formacji pana wicepremiera Gowina, godnie go zastąpi. Jak wiadomo, pan poseł in spe obecnie Piechowiak był parlamentarzystą kilkanaście lat temu, a zatem ma pewne doświadczenie. Myślę, że w, na jednym z najbliższych posiedzeń Sejmu, zapewne w lipcu, zostanie zaprzysiężony i będzie wzmocni Piłę. A jednocześnie cieszę się, że, że też ja, mając dosyć dużo obowiązków w naszym okręgu i co, niemal codziennie funkcjonując w Pile, w powiecie pilskim i ościennych powiatach czarnkowsko-trzcianeckim, wągrowieckim, chodzieskim, złotowskim, et cetera, będę miał osobę, która będzie również mnie wspierać, tak abyśmy mogli podzielić różne nasze poselskie obowiązki w terenie.
Mhm. Wracając do kwestii samorządu terytorialnego, państwo również mieli jakieś plany związane z, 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 ze zmianą podziału administracyjnego, między innymi tam się mówiło o, o, o tworzeniu województwa środkowopomorskiego, w Mazowieckim też chyba coś się miało zamienić. Czy, czy to, że o tych sprawach się aktualnie nie mówi, oznacza, że nic się w tym temacie nie dzieje? Czy?
Ja o tym mówiłem kilka miesięcy temu. Z mównicy sejmowej pan wiceminister spraw wewnętrznych Jarosław Zieliński mówił, że rząd nie prowadzi żadnych działań w kierunku utworzenia województwa środkowo-pomorskiego i tego tematu na tą chwilę nie ma. Mamy bardzo wiele ważnych zadań. Jak Państwo widzicie, pracujemy bardzo intensywnie.
nad różnymi sprawami kluczowymi dla mieszkańców. Ja nie wiem, czy ta sprawa jest akurat kluczowa, stąd też na tą chwilę tego tematu nie ma. Być może powróci on w przyszłości. Ja przestrzegałem przed takim zero-jedynkowym patrzeniem na tą sprawę, że coś na pewno się opłaca, a bycie w innym województwie na pewno się nie opłaca. To tak nie jest. Algorytm berliński, czyli P K B, bezrobocie jasno wskazują, że to nowe województwo prawdopodobnie, czy nawet na pewno miałoby większe możliwości, większe środki finansowe niż Wielkopolska. Natomiast też apelowałem, będąc powiat złotowski, sesja Rady Powiatu Złotowskiego to było jedno z pierwszych miejsc, które odwiedziłem jako parlamentarzysta. Mówiłem, korzystajcie z tej okazji, że jest ta dyskusja. Oczywiście nie nakręcajcie jej specjalnie, bo no nie ma co ukrywać, że pan starosta złotowski tą dyskusję podgrzewa bardzo mocno w kampanii wyborczej. Nie nakręcajcie jej, ale dyskutujcie i yy, w pewien sposób szachujcie też Poznań, bo nie ma co ukrywać, przez ostatnie lata powiat złotowski bardzo mało dostawał pieniędzy z, z Poznania, czyli ze środków unijnych będących w dyspozycji marszałka województwa. Będąc jednym z najsłabiej rozwiniętych powiatów, dostawał znacznie mniej niż absolutna większość powiatów, co było sprzeczne z logiką taką, że wspieramy najbiedniejszych. Myślę, że warto to wykorzystywać i już widzę pewne ruchy w Poznaniu, które udało nam się zrobić, że Urząd Marszałkowski zaczyna powoli te pieniądze i ten strumień pieniędzy do powiatu złotowskiego kierować, aby pokazać, że jednak warto i bardzo dobrze i tym tak idźmy. Jeżeli ta dyskusja kiedykolwiek miałaby wrócić, to wtedy będą konsultacje społeczne i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.